Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku będziemy sobie omawiać ten obrazek. Ten obrazek, na którym widzimy góry, rzekę i dom. Między innymi jest tutaj oczywiście dużo więcej innych elementów i może rozpoczniemy omawianie tego obrazka od rzeczy najważniejszych. A więc, co widzimy na tym obrazku? Głównym elementem tego obrazka, czyli najważniejszym elementem tego obrazka są góry. To są właśnie te elementy tutaj z tyłu, to są góry. Za górami widzimy też słońce. Słońce bardzo mocno świeci, widzimy tutaj promienie, promienie słońca. Poniżej gór, tutaj przed górami jest też łąka, na łące jest dom. Z tyłu jest jeszcze drugi dom. Ten dom jest mniejszy, więc możemy na niego powiedzieć domek. W języku polskim zdrobnienia robimy właśnie w ten sposób. Dom, duży dom, mały domek. I tutaj widzimy trawę, łąka, trawa, drzewa. Te elementy to są oczywiście drzewa. Są to prawdopodobnie drzewa iglaste, ponieważ tak wyglądają drzewa iglaste, czyli drzewa, które zawierają igły zamiast liści. Typowe drzewa, najczęściej spotykane drzewa liściaste mają liście, a drzewa iglaste mają igły zamiast liści. Tutaj przez środek naszego obrazka płynie rzeka. W rzece tutaj znajdują się też jakieś stworzenia, jakieś zwierzęta, być może też jakieś kamienie. Nie będziemy tutaj dokładnie tego omawiać. I tu po lewej stronie jeszcze widzimy jakieś elementy, być może są to snopki siana. Jeżeli są to snopki siana, to jest to po prostu ubite siano i związane w taką paczkę. Przejdźmy jeszcze tutaj do górnej części tego obrazka. Tutaj widzimy chmury. Te elementy, które widzimy na niebie, to są chmury. Cała góra to jest niebo. Jeżeli jest tych chmur więcej niż jedna, to oczywiście chmury. Jeżeli to jest pojedyncza chmura, to powiemy chmura, czyli chmura, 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 chmura. Ale jeżeli widzimy ich tutaj 5, to powiemy, że na niebie są chmury. Słońce schowane jest tutaj za wierzchołkiem góry. Co to jest wierzchołek góry? To jest właśnie ten najwyższy element, czyli tutaj jest wierzchołek góry, tutaj jest druga góra i też ona ma swój wierzchołek i być może jeszcze tutaj mamy trzeci wierzchołek. Jeżeli góra jest mała, możemy na nią powiedzieć pagórek. Być może na przykład na tutaj tę część możemy powiedzieć pagórek. A już na pewno moglibyśmy powiedzieć pagórek na tą malutką górkę. Malutka, czyli bardzo mała. Malutka górka nazywa się pagórek.
Połączenie trawy czy też łąki z rzeką nazywa się brzegiem rzeki, czyli tutaj jest prawy brzeg rzeki, tutaj lewy brzeg rzeki. Lewy, czyli położony z lewej strony, prawy, czyli położony z prawej strony. Tutaj widzimy dwa zwierzęta. To są prawdopodobnie zwierzęta hodowlane, mogą to być na przykład owce. Nie jestem pewny, rysunek ten został wygenerowany przez sztuczną inteligencję, czyli Generative AI, więc te zwierzęta nie są tutaj zbyt dokładnie narysowane, ale możemy domyślić się, że są to na przykład owce albo też psy. To mogą być psy. No to zwierzę mogłoby być psem na pewno, to raczej nie, bo jest troszeczkę zbyt grube, więc to prawdopodobnie jest jakaś owca albo coś podobnego. Przejdźmy jeszcze do domku. Tutaj u góry widzimy dach. Na dachu umieszczony jest komin. Tutaj z boku w ścianie jest umieszczone okno. I tutaj też widzimy drugie okno. To okno jest pionowe, a to okno jest poziome, czyli umieszczone horyzontalnie. Pomiędzy górami znajdują się takie zagłębienia, które nazywają się dolinami, czyli pomiędzy tą górą a następną górą tam jest dolina, pomiędzy tą górą a tą górą również tutaj jest kolejna dolina, czyli jeszcze raz pomiędzy górami znajdują się doliny. W rzece płynie woda. Powietrze jest bardzo przejrzyste, ponieważ widzimy bardzo dokładnie wszystkie elementy. No dobrze, to teraz może powtórzymy sobie jeszcze raz wszystkie te słowa. Ja teraz użyję może narzędzia tekstowego, żeby je dodatkowo opisać, żebyśmy mieli tutaj pewność, co to jest. To jest chmura. Tutaj na środku mamy słońce i promienie słońca. To jest troszeczkę za dużo, więc ja to troszeczkę tutaj zmniejszę. Czyli mamy słońce i promienie słońca. Dodajmy tutaj kolejny napis. To jest wierzchołek góry. Wierzchołek, tutaj powinniśmy jeszcze dopisać CH. Tutaj mamy dwa drzewa iglaste.
Tutaj mieliśmy kilka elementów, o których mówiliśmy. Był to na przykład komin. Komin. Tutaj był dach i nadal jest dach, czyli komin na samej górze, dach, dom. W domu jest jeszcze okno i drugie okno. Napiszmy może dom, tutaj przykleimy gdzieś w tym miejscu, położymy w tym miejscu i dodajmy tutaj przy oknie napis okno. Tutaj mamy kilka elementów, o których mówiliśmy, a mianowicie była to trawa. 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 Mamy też tutaj brzeg rzeki. W tym miejscu płynie rzeka. Tutaj są zwierzęta. Jak już mówiłem, nie wiemy dokładnie, jakie to są zwierzęta. Być może to jest pies, a to owca. Nie wiem. No, nie wygląda to bardzo na owcę, ale mogłaby to być owca. Przejdźmy więc do opisu rzeczy, które wiemy nieco dokładniej. Powiedzmy, że tutaj jest snopek siana. Nazwijmy to więc snopek siana. Co jeszcze? Tutaj mamy pagórek. W tym miejscu mamy zbocze góry, czyli boczną część góry. Przejdźmy dalej. Mieliśmy już tutaj wierzchołek góry. Wierzchołek góry pomiędzy górami jest dolina. Żeby to dobrze zaznaczyć, ja może kliknę gdzieś w tym miejscu. Dolina. O, mniej więcej w ten sposób. I tutaj jest jeszcze jeden element, o którym wcześniej mówiłem, a mianowicie mały dom, czyli domek. Być może jest to domek dla zwierząt, a być może jakiś domek gościnny, również dla ludzi. Dziękuję wszystkim za uwagę i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli te filmy Wam się podobają. Dodajmy tutaj bardzo ważny napis subskrybuj.
I ten napis powinien być bardzo duży. Subskrybuj. Nie jest to proste słowo, ale teraz już jest napisane poprawnie. Subskrybuj. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.